To jest właśnie wdupcanie się, kurwa, do szachtu z maszyną, która jest za duża, kurwa, do tego. To jest takie pierdolenie, żeby wepchnąć, kurwa, syna. Jednego albo drugiego. No i tam się trzeba wepchnąć, żeby nie spadło. Przytrzymaj, kurwa, Krzyk mi tak telefon. Nie wyłącz nic. O. Żebym sobie przypadkiem, kurwa, nie porysował rączek. Bo po chuj. I teraz tak to wygląda. Wyciągam. Jest to. Dziękuję.